Smaszcz totalnie zaskoczyła. Mówi o ślubie Kurzajewskiego i Cichopek. Paulina Smaszcz znów zaskoczyła. W najnowszym wywiadzie wypowiedziała się na temat związku Macieja Kurzajewskiego i Katarzyny Cichopek w sposób, którego mało kto się spodziewał. Okazuje się, że poszłaby na ich ślub i to w charakterze kogoś więcej niż gościa. Paulina Smaszcz i Maciej Kurzajewski powiedzieli sobie tak w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku i przez dwadzieścia trzy lata tworzyli zgrane małżeństwo. Na świat przyszło ich dwóch synów, Franciszek w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku i Julian w dwa tysiące szóstym roku. Para rozstała się w dwa tysiące dwudziestym roku, jednak sfinalizowanie pozwu było zaledwie początkiem nowej historii, pełnej sporów i wzajemnych oskarżeń. Paulina Smaszcz mówi o ślubie Macieja Kurzajewskiego i Katarzyny Cichopek. Wzięłaby w nim udział. Od kiedy Maciej Kurzajewski i Katarzyna Cichopek ogłosili swój związek, media nieustannie śledzą ich każdy krok. Jednak nikt nie komentuje ich relacji równie często i emocjonalnie, jak była żona prezentera, Paulina Smaszcz. Od samego początku nie kryje, że ma na ten temat wiele do powiedzenia. I regularnie to robi. Ostatnio dziennikarka wystąpiła w odcinku podcastu Piekielnie Szczere. Zapytana o to, czy byłaby w stanie usiąść z Maciejem Kurzajewskim i jego nową wybranką przy jednej kawie, ku sporemu zdziwieniu odpowiedziała, że tak. Poszła nawet o krok dalej. Ja zaproponowałam, że mogę być nawet świadkiem na ich ślubie. My od lat, z moimi adwokatami, cały czas proponujemy ugodę, skomentowała. Paulina Smaszcz wielokrotnie wytaczała ciężkie działo w kierunku Kurzopków.
Wypowiedź Pauliny Smaszcz może dziwić, zwłaszcza w kontekście jej wcześniejszych komentarzy. Bywało, iż sugerowała, że zakochani zaczęli spotykać się wcześniej, niż przypuszczano. Powiedzmy sobie szczerze, to nie zaczęło się dwa lata po rozwodzie, to trwało o wiele, wiele dłużej. Czar Par to był program, który spowodował ich wybuch namiętności, powiedziała wcześniej w rozmowie z Moniką Jaruzelską. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku była partnerka Kurzajewskiego stwierdziła, że była świadoma związku swojego ex-partnera z Cichopek. Miała nawet życzyć im powodzenia. Ja próbowałam rozmawiać wielokrotnie. I wspierałam ten związek od początku, bo ja o tym związku wiedziałam bardzo dawno temu, wyznała w wywiadzie dla Plotka.